Święty Józef nic nie mówi, tylko myśli sobie. Znacznie ciszej na fujarkach grali pastuszkowie, ale trudno, niech już będzie, niech tam grają po kolędzie, niech tam grają po kolędzie. Rok, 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 dobry rok, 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 dobry rok. Dzieciątko z Betlejem do świata się śmieje.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za Waszą obecność. Troszeczkę z dreszczykiem emocji postanowiliśmy, tak jak Pan Dyrektor powiedział, po raz pierwszy od, nie wiem, wielu, wielu lat niepamiętnych czasów zorganizować takie spotkanie mieszkańców Wschowy w centralnym punkcie na rynku, aby pokolędować, aby poczuć już taką atmosferę świąt Bożego Narodzenia. I za to, że Państwo odpowiedzieliście pozytywnie, jesteście tutaj, serdecznie, serdecznie dziękuję. Poczujmy tą wspólnotę przed świętami, a w imieniu samorządu miasta i gminy Wschowa proszę przyjąć ode mnie najserdeczniejsze już świąteczne życzenia. Przede wszystkim, aby te święta upłynęły wszystkim Państwu w radosnym świętowaniu w gronie najbliższych, aby nie opuszczało Was zdrowie, dobry humor i aby po tych świętach ciągle jeszcze w tym podniosłym, świątecznym nastroju witać za moment Nowy Rok. A więc wszystkiego najlepszego na święta. Natomiast przygotowaliśmy dzisiaj oprócz kolędowania, występów dzieci, młodzieży, również kilka atrakcji i o nich powie pan Ireneusz Mierzowiec, naczelnik Wydziału Promocji i Rozwoju.
Dobry wieczór, mili Państwo. Ja tak się może kojarzę niektórym z Państwa z kulinariami w tym mieście, to z racji tego, że Jarmark Mieszczański to taka nasza koronna impreza. W związku z tym słów parę o kulinariach. Otóż po mojej prawej stronie Państwo Gierczak mają w sprzedaży doskonałe pierniki. Kto pierników na święta jeszcze nie upiekł, ten bardzo proszę, może sobie je nabyć. Ale tak naprawdę atrakcją, którą chcielibyśmy Państwu zaserwować, jest barszczyk oraz krokiety, oczywiście za darmo. Urząd Miasta i Gminy zafundował 400 porcji. Nie wiem, czy jest tu 400 osób, czy więcej. 400 porcji do dyspozycji Państwa. Proszę się odwrócić. Oczywiście serdeczne ukłony i podziękowania dla Jadłodajni Wschowianka, dla Państwa Trusewicz, który to dla Państwa ten posiłek skromny, bo skromny, ale jednak jak na pierwszy raz to myślę, że wystarczający uszykowali. Mikołaje. Aha, jeszcze pan burmistrz podpowiada mi, że chodzą Mikołaje. Mikołaje oczywiście rozdają wszystkim, tylko grzecznym dzieciom lizaczki oraz cukierki. Oczywiście dzieci, pamiętajcie, że na pytanie, czy byłyście grzeczne, odpowiadacie tak, oczywiście byłyśmy grzeczne.
I pastuszku, jasno niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pozwól się księżyca zabrać, pozwól marzyć, marzyć, marzyć. Tej nocy babo czarna, traci gwiazda nie do twarzy. Pozwól się księżyca zabrać, pozwól marzyć, marzyć, marzyć.